Szczególny koncert i wyjątkowy marsz, a wszystko dla Hospicjum Świętego Arnolda Janssena w Nysie. Placówki tak niezwykłej, jak niezwykli są jej pacjenci. dwadzieścia lat. Tyle już nyskie hospicjum pomaga pacjentom przechodzić na drugą stronę życia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku z wizytą w Nysie była Anna Orońska, konsultant wojewódzki do spraw medycyny paliatywnej, która od wielu lat piastuje to stanowisko we Wrocławiu. Po tej właśnie wizycie zrodził się pomysł utworzenia hospicjum w naszym mieście. Oficjalne otwarcie i poświęcenie placówki odbyło się siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W bieżącym roku obchodziła ona zatem, jak łatwo policzyć, dwudziestolecie swojej bezcennej działalności. To właśnie z tej okazji Szkoła Podstawowa numer jeden z Nysy zorganizowała w piątek szczególny koncert dedykowany hospicjum, podczas którego odbyły się występy uczniów, przedstawienie teatralne, a także ogłoszono wyniki konkursu poetyckiego i plastycznego. Całość odbyła się w Nyskim Domu Kultury. Również w niedzielę, chcąc przypomnieć mieszkańcom o istnieniu hospicjum, jego idei, a także trudnej sytuacji finansowej, ksiądz Wacław Leśnikowski, wolontariusze oraz liczna społeczność miasta przeszli ulicami Nysy. Marsz rozpoczął się na rynku solnym, a zakończył pod Nyską katedrą.
Przedsięwzięcie, które nazywa się Marsz Nadziei. Jest to przedsięwzięcie typowo hospicyjne, powiązane ideowo z kampanią Pól Nadziei. Ten marsz ma być ich zakończeniem, podsumowaniem. Jednocześnie dzisiejsze właśnie Pola Nadziei w roku dwa tysiące czternastym mają szczególne znaczenie, bo odbywają się w dwudziestolecie istnienia i pracy naszego hospicjum nyskiego.
Uczestnicy rozdawali żonkile, symbol nadziei i pamięci, ale jak jawi się nadzieja dla chorych, którzy usłyszeli wyrok.
Samo słowo nadzieja w kontekście opieki hospicyjnej może wydawać się jakby nietrafione, bo cóż to za nadzieja, gdy wiadomo, że ktoś jest śmiertelnie chory. A mimo to potrzebna jest nadzieja, że tacy właśnie ludzie śmiertelnie chorzy nie będą więcej pozostawiani samym sobie.
Kapelan hospicjum przypomniał w podsumowaniu uroczystości, że dwadzieścia lat temu mało kto wiedział, że jest w Nysie tak szczególne miejsce, które pozwala przejść na drugą stronę życia. Dziś już każdy wie nie tylko o istnieniu hospicjum, ale i o działalności, idei oraz ciężkiej pracy personelu.